Hej moi drodzy, dzisiaj witam się z Wami z trochę innej perspektywy. Mam ze sobą herbatę. Jakiś ładny czas temu ktoś z Was prosił o krótki filmik lub poradę na temat tego, co ja stosuję do włosów, że mam takie długie włosy. Otóż pierwsze, moje włosy nie są włosami farbowanymi. Nigdy nie chodziłam do fryzjera. Jedyny powód, dlaczego chodziłam gdzieś tam do fryzjera, to właśnie było jakieś tam podcięcie końcówek, ewentualnie jakaś okolicznościowa fryzura typu wesele i te sprawy. Okej, nie będę Wam tutaj już przedłużać. Zaczniemy sobie od tego, że ja przede wszystkim używam od ostatniego pół roku Olaplexu. I tak, zaczęłam sobie od kupienia tego i to były takie, no nie miniaturki, ale po prostu mniejsze wersje. I zakochałam się w tej trójeczce i później zaczęłam już po prostu z grubej rury z Olaplexem. Że tak powiem, trójeczkę miałam, jedyne czego nie miałam, to szamponu. Jeśli ktoś z Was zna się na tym rzeczywiście prawdopodobnie bardziej niż ja, bądź jest fryzjerem, to proszę o radę, jaki szampon Olaplexu byłby dla mnie dobry. Wiem, że też Kerastase jest bardzo dobry. Wiem, że K18 jest bardzo dobry, jednak ja na razie nie zagłębiłam się jeszcze w te fryzjerskie kosmetyki aż tak bardzo. Co też wiem, że kosmetyki są bardzo dobre z firmy Matrix, ponieważ mam znajomą, która jest fryzjerką i mówiła, że z Olaplexu, który jest cenowo dosyć wygórowany, przerzuciła się na Matrixa, zieloną wersję, jeżeli będę mogła, tutaj Wam wkleję zdjęcie. Trójeczka to jest taka uniwersalna maska, którą trzymacie sobie od 3 do 10 minut. To wyczytałam właśnie na stronie producenta. Następnie mam taką maskę i co jest wygodne w niej, to to, że ona jest właśnie z pompką. Uwielbiam rzeczy z pompką i najchętniej wszystkie te malutkie Olaplexy przelałabym sobie do jednego. Głowę myję zwykłym szamponem, jaki akurat uda mi się kupić, ale tutaj mamy tą maskę i ta maska to jest naprawdę jakaś totalna rewelacja. Ja sobie ją nakładam zazwyczaj na 10 minut, trzymam ją podczas gdy zazwyczaj leżę w wannie lub najpierw myję włosy, bo oczywiście skórę głowy musimy dokładnie oczyścić. Ja oczyszczam sobie skalp głowy taką... pokażę Wam. Tym oczyszczam sobie skórę głowy, masuję głowę na zasadzie tak o, koliste ruchy tutaj przy skalpie, albo tak o, czyli tak. I później następnie jak już sobie rozpuszczę, bo zazwyczaj splątuję sobie włosy w takiego koka, jak mam aktualnie teraz, z tą maską. Później sobie rozpuszczam, bo spinam sobie to z tyłu taką klamrą i staram się później razem z wodą, jak ona spływa, zczesywać te włosy, żeby one nie były poplątane. I tak sobie, wiecie, po całej długości w tej wannie leżąc spłukuję po prostu. Jeśli chodzi o wcierki, to polecam Wam z firmy OnlyBio. Tutaj tylko Wam pokażę, jak wygląda to opakowanie z OnlyBio.
Ale ja no, w Niemczech nie mam dostępu, jak będę w Polsce, to sobie oczywiście zakupię zapas, ale aktualnie używam tej wcierki z Neboa. I z tej serii miałam jeszcze peeling i miałam jeszcze maskę właśnie z tej fioletowej serii. Tutaj też mogę Wam wkleić zdjęcia, jak one wyglądają. Osobiście bardzo polecam. Drogeryjne kosmetyki też wcale nie są gorsze. No i to jest właśnie ta wciereczka z Only Bio, też jest bardzo super. Pamiętajcie właśnie o oczyszczaniu skóry głowy, o peelingach, o wcierkach. To one właśnie powodują to, że włosy będą Wam szybciej rosły. Dalej, zabezpieczam końcówki olejkami do włosów. Aktualnie mam ten olejek. Miałam też z Pantene olejek, złota taka wersja, dziewczyny będziecie na pewno kojarzyć. Tutaj jest L'Oreal Elvital, ten olejek też jest bardzo dobry, ale ja Wam też polecę jedną śmieszną rzecz, tutaj wkleję zdjęcie. Malutki olejek, dostępny w Biedronce, dostępny w Rossmannie, za naprawdę grosze. Jedwab albo czarnuszka, albo w ogóle wszystkie, to firma jest chyba BioOlixir się nazywa, koszt maksymalnie 10 zł. Mega super zabezpiecza końcówki. Aktualnie mam maskę z Pantene, oprócz tej z Olaplex używam też tej i sprawdza mi się bardzo dobrze i w ogóle bardzo ładnie pachnie. To jest coś, co nie używam codziennie, ale używam to tak, staram się raz w tygodniu i to jest właśnie takie serum na włosy. Jeżeli umyjecie włosy, możecie sobie nałożyć te serum właśnie. Ja używam go tak od połowy moich włosów w dół, zazwyczaj jedną, półtorej pompki, nie więcej, bo nie ma co też obciążać tych włosów, bo one naprawdę później będą wyglądały, jakby były tłuste. Co dalej robię, jeżeli nałożę sobie olejek po myciu skóry głowy, nałożę sobie odżywkę w sprayu. Przejdziemy sobie właśnie teraz do odżywki w sprayu. Mam taką odżywkę w sprayu, ale gdzieś jeszcze tutaj miałam... <laughs> O, jest! Na wykończeniu muszę sobie też uzupełnić zapasy. Tak ona się <laughs> prezentuje z Elvital również, tak jak ten olejek. Bardzo fajnie rozczesuje włosy i jak sobie tak spryskam tym serum, tą odżywką w sprayu, to zazwyczaj nakładam sobie też ten Olaplex lub osobno zamieniam sobie w ogóle. Jeśli chodzi o kosmetyki, to po prostu go with the flow, że tak powiem, to też jest super i to w ogóle używam też u Eli. To jest właściwie właśnie termoochrona, ale tutaj jeszcze widzę, że wygładzenie włosy, żeby się nie puszyły, a to jest po prostu termoochrona, zwiększająca objętość termoochrona, to jest Olaplexu. Mega, mega polecam. Warto zainwestować naprawdę, dziewczyny, wasze włosy, jeżeli suszycie, jeżeli prostujecie, jeżeli kręcicie. W moim wypadku ja tylko suszę włosy, bo z natury mam po prostu te włosy proste, więc nie mam takiej totalnie potrzeby. Tak, i właśnie, i bardzo Wam polecam. Anyway. I tutaj wracamy sobie z powrotem do Pantene. Szampon, odżywka. Tutaj mamy odżywkę, ja zazwyczaj nakładam na 3-5 minut i zazwyczaj spłukuję. Szampon tak naprawdę używam, można powiedzieć, że jaki wpadnie mi w ręce od L'Oreala, od Only Bio też bardzo często, Jen and Lin też bardzo lubię, mega Wam w ogóle polecam Jen and Lin. Jeżeli ktoś z Was lubi już tak poza tematem Ritualsa, zapewne każda z Was lubi Ritualsa, bo kto nie lubi. To polecam Wam, bo mają też właśnie w swojej ofercie fajne żele pod prysznic, szampony i one bardzo ładnie pachną. I ten balsam, mam wrażenie, że po umyciu bardzo fajnie utrzymuje się na skórze, ale to już tak poza tematem. No i co? To by było na tyle. Moja pielęgnacja nie jest jakaś profesjonalna. Raz na pół roku podcinam jej włosy. Alex, uwaga. Czasami jak wpadnę do Polski, to też zdarza się, że podetnę końcówki. Mam nadzieję, że zaspokoiło to Waszą ciekawość i jeżeli coś jeszcze będę miała, co zmieni się w mojej pielęgnacji włosów, będę po prostu Wam na bieżąco pokazywała to w naszych vlogach. Także cześć, żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!